Dzień dobry moi drodzy, witamy się dzisiaj wspólnie z Wami, z Maćkiem Kilimem, moim kolegą z Toyoty Motor Poland.
Dzień dobry.
Maciek wie wszystko o sprzedaży i dostępności samochodów, bo właśnie to jest temat naszej dzisiejszej rozmowy. O tym się dużo mówi na rynku, o tym się dużo, dużo się komentuje ten temat. Dostępność nowych samochodów. Są różne jej powody, najczęściej wspomina się w mediach o półprzewodnikach. Ja tylko zacytuję z ostatnich miesięcy kilka tytułów, czy to z Autoświata, czy z Money kropka p l, czy z Dziennika Gazety Prawnej. Ile trzeba czekać na nowe auto? To jeden z tytułów, taki krzykliwy. Następny. Chcesz kupić nowy samochód? No to poczekasz. Nowych aut jak na lekarstwo. Albo kupujemy nowe auto z salonu. Bierz co jest, albo długo poczekasz. No i są też komentarze. Przykład sprzed paru dni. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, biorąc auto marki X, a nie Y, bo to auto marki Y, to na nie trzeba czekać sześć siedem miesięcy. To jak z tą dostępnością, Maćku, jest? Uporządkujmy może dzisiaj tę sprawę.
No właśnie, po pierwsze tak, ewidentnie problem jest. Cała branża boryka się z kwestią dostępności samochodów, przy czym no, warto powiedzieć, że to nie jest nasz lokalny polski problem. Dokładnie taka sytuacja jest w Wielkiej Brytanii, Francji czy, czy, czy w Niemczech. Półprzewodniki. Cóż to takiego i po co to jest i dlaczego nagle ich zabrakło? No, po pierwsze nie nagle. Musimy sobie uświadomić, że cały współczesny świat stoi na, na, na półprzewodnikach. One są wszędzie, w, nie wiem, w telefonach, komputerach, w całej domowym sprzęcie,
W pralkach, lodówkach, wszędzie, wszędzie.
samochody, sprzęt wojskowy, wszystko.
My wiemy, jak jest w Toyocie, my mamy tę dostępność samochodów. E, to, no, to co, to tak, e, tak mamy sprawne fabryki, że one sobie z tym problemem półprzewodników poradziły, obeszły go, czy to jest jakiś bardziej skomplikowany system?
A no właśnie, więc po pierwsze ta cała sytuacja, problemy z planowaniem. Toyota, w ogóle firmy japońskie, Japończycy mają hopla na punkcie cyfr planowania. Tak, stąd też sytuacja wygląda nieźle, muszę powiedzieć, ale też pamiętajmy o innej sprawie. W tej chwili rynek motoryzacyjny rośnie o trzydzieści osiem procent, bardzo dużo. Nasza sprzedaż o sześćdziesiąt procent w tej chwili.
No właśnie, to jest to, że ja rozmawiałem w kuluarach z Maćkiem, my żeśmy jako organizacja zakładali oczywiście, bo o to się walczy przecież, to jest, bo to jest ten biznes, zwiększenie udziału w rynku, no ale jak u nas do tej pory bywało po jedenaście procent średniego udziału rocznego w rynku, to w tej chwili jesteśmy gdzieś na siedemnastu procentach.
W tej chwili
To jest skok niebywały wręcz.
W tej chwili jest, jesteśmy na poziomie siedemnastu, ale z drugiej strony trzeba pamiętać, że to też ma pewne negatywne konsekwencje, no bo, no bo, no bo nawet jeżeli zaplanujesz, nawet jeżeli zamówisz, nawet jeżeli dostaniesz, popyt jest tak duży w tej chwili.
No właśnie, no właśnie.
Pamiętajmy, że te firmy flotowe, które od, od, w tej chwili odświeżają e, zakupy, leasingi, No, jest naprawdę bardzo duże poruszenie na rynku, w związku z tym sprzedaż nasza też gwałtownie wzrosła i tutaj e, tych samochodów e, może w nie, zależnie od modelu czasami mogłoby być lepiej.
Odświeżają portfele. Trochę mnie nastraszyłeś, więc moje pytanie, jestem indywidualnym zakupowiczem, czyli prywatną osobą, chcę kupić Toyotę w hybrydzie, no bo jak Toyota to hybryda, przyjdę do salonu i dostanę popularne modele, nie wiem, Yaris, Corolla, C H R, RAV cztery, nie ma z tym problemu, bo to są takie półprzewodnikowe auta, te nasze hybrydy, wiadomo.
Akurat te, które wymówiły... Tak, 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 tak. Akurat te, co wymówiłeś, co, co wymieniłeś, generalnie problemu nie ma. Te samochody mamy nawet w dostępności na stoku, także jest jeszcze dobry moment, żeby, tak, żeby, żeby, żeby kupować.
Mhm. Okej.
Z, z tym też mm, pamiętajmy o tym, że każdy miesiąc sprzedaż rośnie, rośnie i, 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 i ta sytuacja no, może się zmienić.
A to jeszcze mam, Maćku, pytanie na koniec. To jak sam wspomniałeś, że planujemy takim trzyletnim systemem, trzyletnim planem biznesowym taką produkcję, zamówienie, a potem sprzedaż w Polsce, to czy e, będziesz korygował swoje plany, widząc w tej chwili, co się dzieje na rynku względem tego, co, że tak powiem, zadeklarowałeś parę ładnych miesięcy temu?
A rzeczywiście, że tak, plany my staramy się korygować, tylko wiesz, jak to wygląda?
Mhm.
E, Żeby dostać więcej samochodów, to któryś kraj, dajmy na to Wielka Brytania czy Niemcy, musieliby zamówić mniej, <laughs> więc to już jest, to już jest obieg zamknięty, więc sytuacja nie będzie prosta, to na pewno.
Ale to mamy taką cichą podpowiedź, bo warto zawsze na, w takich łączeniach wspólnych podpowiadać. Zajrzyjcie, jeżeli myślicie o Toyocie, do lokalnego dealera. Nasi dealerzy mają bardzo dobry kontakt poprzez specjalny system komputerowy z naszym centralnym magazynem i dość szybko widać, jakie modele, w, jakiej, w jakim wyposażeniu są dostępne. No oczywiście polecamy hybrydę, no w końcu co druga Toyota nowa wyjeżdżająca z salonu w Polsce to hybryda, więc jest się czym pochwalić.
W tej chwili już nawet więcej.
Moi drodzy, wykorzystując sytuację, jeżeli macie jakieś pytania do nas, chcecie porozmawiać na ten temat, chcecie zasięgnąć porady, niekoniecznie tylko o Toyocie, ale nie o rynku, o procesach, interesują Was różne zagadnienia, po to my tu jesteśmy z Maćkiem. Zostawiajcie komentarze pod filmem. Dziękujemy Wam, życzymy dobrego, pogodnego dnia.
Dziękujemy.
Ukłony.